Elo Makrelo, z tej strony Marcelo.
Hello, mordeczki.
Gramy w Zgadnij zadymiarza z Brawl Stars po dźwięku. Zgadujemy dziesięciu zadymiarzy, zobaczymy, ile zgarnę punktów.
Okej, jesteś gotów?
Tak, ja zasłaniam oczy.
Super, gotowy. To jedziemy. Numer jeden. Czekaj, bo za cicho.
Jackie.
Super, mamy jeden punkt.
Jeden, jeden, jeden.
Nie podglądasz?
Nie.
Jesteś gotowy?
Mhm.
Dwa.
Bo.
Jest! Mamy dwa. Uwaga, numer trzy.
E, a B, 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 B.
Jest! Super! Bibi, trzy na trzy. Uwaga.
Belle.
Cztery. I uwaga.
Nie wiem.
Czekaj.
Nie, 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 poczekaj. Myślę.
No.
Jakiś nowy chyba.
Nie.
Nie. Berry!
Nie.
No to nie, przepadło. Przepadło, nie, nie wiem. Aż?
Hank!
A.
Hank!
Aha!
Dobra, to mamy cztery na pięć. pięć już, dobra. Uwaga, zamknięte oczy.
Mhm. Mortis.
Łatwe, ale dobra. pięć na sześć. Uwaga.
Jeszcze raz. Rafs, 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 Rafs.
Dobrze. sześć. Eee, uwaga.
Kruk.
siedem. Super, uwaga.
Leon.
Super, osiem. I ostatni.
Kenji.
<laughs> dziewięć!
Dziewięć, kurczę.
Brawo, widzowie, mamy dziewięć na dziesięć.
Ale Hank był trudny. Ja myślałem, że to jest albo Ash, albo Berry.
Uważam, że to jest świetny wynik. Dajcie znać, jak Wam poszło i czy chcecie więcej takich filmów.
Pa, mordeczki.
Pa, mordeczki!